Takie mamy dzisiaj autorytety w internecie. To wszystko przypomina Big Brothera z więzienia. Ludzie po wyrokach, ludzie po rozbojach, ludzie po oszustwach, ludzie, którzy ewidentnie są na bakier z prawem, edukacją, z jakąkolwiek moralnością. Dzisiaj się wypowiadają na każdy temat i stają się również idolami naszych dzieci. Przecież zobaczcie, jak wygląda dyskusja w internecie. Jak ktoś tam nie miał zarzutu, to w ogóle jest traktowany jak lamus, a ostatecznym argumentem jest przywalenie komuś w ringu i wtedy jest wyjaśnione, kto miał rację, kto jest zabawniejszy, inteligentniejszy i w ogóle fajniejszy. Jak komuś nie przywalisz, jak kogoś nie wyjaśnisz w ringu, to w zasadzie jesteś nikim. I w to siedlisko patologii wchodzą także uznani sportowcy, sympatyczni, uśmiechnięci, tacy jak Piotr Lisek. I nagle oswajają nas z tymi wszystkimi indywiduami wokół. W ogóle, Lisek, ty popatrz, gdzie trafiłeś, kto jest obok ciebie i czy naprawdę tam chciałeś być. Czy naprawdę te pieniądze są tego warte. Nie mnie oceniać, okej. Nie wiem, ile ci tam płacili za skakanie styczką, ale kurwa, smutne to jest. Jest to naprawdę smutne.
Ty McGregor, ja Khabib, ty McGregor.
Więc jak dzisiaj jeden patus z drugim są tymi dobrymi i mówią o tych złych pedofilach albo tych, co wysyłali jakieś wiadomości, to mi się zbiera na wymiot. Było kiedyś takie powiedzenie, diabeł przebrał się w ornat i ogonem nam przedzwoni. To jest mniej więcej coś takiego. Ale te patusy tego nie zrozumieją. Bo zobaczcie teraz, co się dzieje. Teraz każdy, żeby odsunąć od siebie aktualne zamieszanie, to pedofilskie, to ma jakąś historię na poczekaniu. A w ogóle, ej, słuchajcie, mój znajomy, albo ja słyszałem, że tamten to dopiero odwalił, on to, rozumiecie, zgwałcił nieprzytomną dziewczynę i nagrał to telefonem i jego imię zaczyna się, czy tam nazwisko na literę G. Co to jest, kurwa, koło fortuny? Że mamy teraz zgadywać pierwsza literka G i będziemy prosić o samogłoskę?